O. Yo motherfucker, kurwa, znajdujemy się w zajebistej miejscowości o nazwie Tczew, ale jedziemy na zajebistą imprezę w Bielawie. Tor. On jest pedagogiem deskorolki. To jest nasz, kurwa, zestaw. Hamaki, śpiwory i inne pojebane rzeczy, których w ogóle nie potrzebujemy oprócz deskorolki. Tutaj mamy zajebiste okno, które zostawimy otwarte na czas drogi, żeby powypadały wszystkie rzeczy.
Też jakieś piwko to teraz.
Siema, mam py- pytanie jedno takie, słuchaj, czy tam jak się wchodzi na tą Bielawkę, nie?
Dobra, moment.
Bracie trzepie.
Nikt cię nie trzepie, że nie ma miejsca na gitarę, bo jest...
Pokaż tą dupę.
To jest to wiary?
Jeśli to oglądasz, to znaczy, że jestem znany.
Na V H S.
Niestety, napotoczyły nam się problemy.
A, jeszcze w Tczewie.
Jest godzina yy, siódma trzydzieści dwa tysiące cztery.
Patrz, ten pas mnie wyprzedza do chuja.
Co to za gejowa muzyka?
To jest za nuta?
To build a home.
Be gay, please.
To be gay a home. To build a żubr.
Do zobaczenia na Bielawie!
Nara!
Oj!
A piwo zapomniał to.
Czegoś zapomniał.
Ciebie bardziej kocham. Ale też ma miejsce w moim serduszku.
Yeah baby, here we go! Jału, jest tu Adaś.
No. What the fuck?
Dredy przejrzeć.
Ciekawe, ciekawe.
No niedługo Bielawa, tutaj Orle, Orlen Niggers.
Bo jest taka jedna słynna stacja, jak brakuje alkoholu, wszystko jest pozamykane, to ludzie w nocy tam zapierdalają na deskach, nie? Wiesz, w gaciach czy coś.
Bielawa, Bielawa na znaku, panowie, Bielawa.
Bielawa! Biela!
Bielawa. Pyk.
Halo, halo! To będzie Bielawa fart, kurwa! Kotek premiera! Cię zapraszam wszystkich małolatów, miejcie obsrane gacie.
Jesteśmy rondo. Jezu, dlaczego?
Oj.
Jajka Zandera.
Jajko Zandera. <laughs>
Influencer, oczywiście.
Tak, influencer. Kotek zostaje youtuberem od dziś.
Bielawa, panowie! Ja!
Yo!
Jest.
Jaki, jaki zjazd, ziom!
Tech Springs! Tech Springs, nigga! Wszystko związane z pindolami i innymi sprawami.
Na rondzie prosto. Czyli tylko... To jest najbliższy Orlen.
Orlenty, kurwa. Nagrywamy, panowie, tam się dzieje taki syf, kurwa, tutaj Zander jest obsrany i omelany. <laughs> Lecimy! A, tutaj jakiś e, renuwa fajna, pyk, pyk, pyk. Chłopaki, kurwa, jest tak głośno tam.
Dobra, let's go!
Woo! Yeah, baby! Właśnie tak!
Dobra, kotek. Sadził.
Ja mam bombę taką, że mnie boli głowa, stary. Ege, szmege, łege, digbage, bege.
Łączyć i pokazać, gdzie kurwa jesteśmy. Jesteśmy w dupie.
Ała, moja dupka. Tylko my ziomów nie mamy.
No.
Sami przyjechaliśmy.
A my mamy łomżę, kurwa, śmierdzącą. Widać.
Jedną na cały weekend.
<laughs> Banan, oddaj nam śledzia, kurwa.
Śledziu.
Na, na Sylwester można, nie? Takie.
Tak?
No nie widzisz?
Oślep trochę.
A masz lawa.
Pan Bielawa.
Ulala.
Ulala. Yeah, baby.
You and me tonight. We can boom tralala sh sh sh.
Uuu. O, zawody. Stary, powiedział mój numer telefonu. What the fuck?
Yeah!
Yeah! Kurwa, Bartek, tu jest ile? pięć minut?
Ja nie wiem, o co chodzi ze świnią.
Dawaj kurwa świnie! Nie, tylko nie kotek z handicapem. Tylko nie to.
Aha.
Tylko nie ma.
No od siebie, kurwa. Grilluj to.
Polej.
Pięknie. Juicy Couture. A tutaj jest młoczko z bułeczką fajnie. Dwoma bułkami. O mój Boże.
Mam dwie buły.
Tak, oni idą tu do nas. Bałdy.
Jak to jest pan?
Musisz mi pokazać dupę.
Nie chodzi o to, to nie ma problemu w ogóle.
Wiadomo. Sorry, my nie wzięliśmy.
Dlatego pijemy bezalkoholowe.
<laughs>
I po sprawie.
Mhm. Ale sexy wyglądasz ty. Wyglądasz ty. Wyglądasz ty. Eee, na kamerę?
Nie patrz, to jest woda. Chcesz jeszcze raz?
Nie.
Drzewkiem.
Tu.
Małymi chłopcami. Fuck the police, my nigga!
Pa.
Chmury. Nie będzie tu kurwa żadnej chujowej maniury.
Tak o.
Taką.
Trzymaj.
Jo.
Ej, chodź, czekaj,
Ja idę zobaczyć, co się dzieje.
Pindol.
robimy jakiś dym. Ej, Paudi, róbmy jakiś dym.
Zanderek. Piękny banan schylający się do namiotu. Nie w nosie.
Możliwe to jest moja Dorotka. No kurwa, ja właśnie tak kłamię.
Dzisiaj skromnie, ale
Pum, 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 pum. Robi Julia?
Proszę zjedz ile chcesz, a ja sobie tutaj.
Trzecie oko. Kakaowe tak zwane, ale na czole.
No.
Co jest, kurwa?
Kakaowe oko i sika. Na czole.
Dawaj na środeczku.
Kakaowe oko. Robimy pieprzyk.
Merlin.
Security, baby. Security.
Co?
Gdzie jest Baudi?
Arrivederci.
Baudi! I chuj. I chuj, kurwa.
Dlatego kiełbasy powinny być legalizowane w krajach islamskich.
No.
Kryształa na głowie i kryształa w głowie.
Czułem balaszka?
Halo, Balaszko, czy do chałupy?
A nie, to grill! A chałupy jaką tu, to są bielawy!
No, tu chałupy.
Pychota.
Pokaż, co tu masz.
Mm.
Mm. Tutaj łezka pod okiem, kurwa, zajebista.
Ej, idę zobaczyć, czy są do czyszczenia gumy.
Dick Heil.
No i się odpie, odpiął ten cały słowik Agar.
No i aż okiem mu wyleciało, ty. Jak jest już do...